Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Dygant, wyszłam z domu, gdy mój syn miał rok. Wróciłam, gdy miał pięć lat. Agnieszka Dygant jest gwiazd, o której kreska życiu prywatnym wiadomo niewiele. W przeciwieństwie do swoich kole kreska Anek z Bran kreska Y, jak choćby Katarzyny Warnke, nie fotografuje się na golasa za zazbonki, nie upublicznia Z D J jedzenia, B kreska K oraz partnera. Dygant od show biznesu chroni tak kreska e siedmioletniego syna. Ksawery to owoc jej miłości z re kreska y serem Patrickiem Jok, którego poznała czternaście lat temu na planie serialu Fala Zbrodni. Ich związek uznawany jest za zgodny, choć nie wiadomo nawet, czy s map kreska ectwem. Jaki czas temu plotkowano, kreska E Z W Z G L na syna para wziba cichy, lub cywilny, o którym nie informowała mediów. Ostatnio Agnieszka zrobiła wyjtek w rozmowie z Rewi i podzieliła się historii z kreska życia prywatnego. czterdziestocześciolatka opowiedziała o trudach macierzyństwa, które jako rozchwytywana aktorka musiała godzić z prac na planie. W pewnym momencie zauwa kreska Y B, kreska E ma poczucie winy, kreska E nie spędza z dzieckiem tyle czasu, ile powinna. Codziennie spędzałam na planie serialu po dwanaście godzin. Odbija bo to na moim zdrowiu, do tego doszło poczucie winy związane z synem, wyznała Agnieszka. Wyszłam z domu, gdy miał rok, a wróciłam, gdy miał pięć lat. Rola w prawie Agaty kosztowała aktor Krospka z pięcioletnim wówczas Ksawerym. Gwiazda pracowała tak intensywnie, kreska e zaczbapowa kreska nie zaniedbywa matczyne obowiązki.
Pamiętam moment, kiedy się okazało, bo, kreska e nie panuje nad domowymi sprawami, zwierza się Dygant. Ksawery miał w przedszkolu malowanie pisanek, a ja rozpoczynałam wtedy o późniejszej godzinie. Mógłbym malować z nim, ale zapomniałam o tym. Odwiozłam go do przedszkola i wróciłam do domu. I nagle telefon z przedszkola. Mój syn P backup, bo wszyscy rodzice byli, poza M N. Agnieszka doszła w końcu do wniosku, kreska E mapowa kreska ny problem z pogodzeniem roli matki i gwiazdy. To w banie wtedy postanowi ba przewartościowa swoje kreska życie i na nowo ustali priorytety. Przystopowa baz intensywności pracy, a kolejne role dobiera pod kątem tego, czy równocześnie będzie mogła powica odpowiednio do kreska o czasu rodzinie.